Witajcie, kochani. Będzie jeszcze taki, no, miszmasz, powiedzmy sobie. Czyli trochę wiadomości z niezależnych włoskich kanałów dotyczących dzisiejszego odejścia kardynała Bergoglio, znanego jako papież Franciszek, i trochę poważniejszych rzeczy. Natomiast nagrywam dzisiaj dlatego, że ci, którzy interesują się bardziej, nazwijmy to, mentalną, ezoteryczną stroną życia, mają bardzo dużo teorii związanych z odejściem papieża Franciszka i trzeba przyznać, że mówili o tych teoriach już mniej więcej od połowy lutego, kiedy rozeszła się wieść, że pełniący obowiązki papieża powrócił do ojca, żeby użyć zwrotu, który wykorzystała Giorgia Meloni, komunikując o tym odejściu właśnie w ten, a nie inny dzień. Zaczęto już od lutego, jak powiedziałam, mniej więcej od czasów festiwalu w Sanremo, snuć różne teorie, które mówiły, że właśnie no, już duszpasterz odszedł, że trwają pewne działania i nawet niektórzy posuwali się do mówienia o rytuałach, bynajmniej niechrześcijańskich, które z tym odejściem i z powołaniem następcy się wiążą. Według tych najbardziej, jakby to powiedzieć, optujących za fantastycznymi teoriami, wybór dnia, który we włoskiej tradycji nosi oficjalną nazwę Lunedì dell'Angelo, czyli Poniedziałek Anioła, choć oficjalnie używa się nazwy Pasquetta, czyli mała Wielkanoc i z reguły wiąże się to z pierwszymi wycieczkami nad morze w sezonie. Wtedy to też tradycyjnie na południu ludzie pierwszy raz zażywają morskiej kąpieli, gdyż temperatury na południu już na to pozwalają i morze jest po zimie już nagrzane. Ale jeśli chodzi o oficjalną nazwę Lunedì dell'Angelo, wiąże się ona z tym, że o ile Chrystus zmartwychwstał w niedzielę, to w poniedziałek anioł powiedział o tym uczniom i właściwie wieść zaczęła się rozchodzić. Czyli w tym znaczeniu, że jest to zakomunikowanie ludziom o zmartwychwstaniu. Natomiast informacja właśnie ów anielski poniedziałek o odejściu następcy Piotra, czyli w gruncie rzeczy następcy, kontynuatora pracy Chrystusa na ziemi, jest to jakby próba zamknięcia pewnego cyklu, pewnego odprawienie pewnego rytuału. Tam, gdzie w dniu, w którym głosi się triumf życia nad śmiercią, powiadamia się o śmierci ziemskiej następcy Chrystusa. Dlatego wydaje się to bardzo dziwne. Oczywiście wszyscy wspominali o możliwości, iż Bergoglio, który wcześniej odszedł, był zastąpiony przez całą grupę sobowtórów, między innymi wskazywano różnicę w kształcie ucha, no i właściwie, no cóż, mogła to być kolejna teoria spiskowa, gdyż na to wyglądało. W związku z tym jednak warto przypomnieć całą serię prac, zresztą bardzo rzetelnego dziennikarza, który nazywa się Andrea Cenci, który opublikował książkę, która się nazywa Kod Ratzingera, Codice di Ratzinger, i w której tłumaczył, że w rzeczywistości Benedykt XVI nie abdykował, natomiast zrezygnował z pełnienia pewnych funkcji, a nie z bycia papieżem. I jest to różnica między takimi wyrażeniami jak munus i municipium, które oznaczają, które różnią pewne niuanse. A mianowicie inną sprawą jest przyjęcie pewnego ciężaru, a innym jest sprawowanie fizyczne danej funkcji. Także jeśli przyjmiemy tą różnicę, a co jest istotne w tym wypadku, otóż owe różnice zostały zdefiniowane przez Ratzingera wtedy, kiedy jeszcze był wysokim dostojnikiem zajmującym się doktryną wiary chrześcijańskiej za czasów Jana Pawła II. W związku z tym przypuszczenie, że mógł popełnić po prostu błąd bądź się przejęzyczyć w dokumencie pisanym po łacinie, jest, no jakby to powiedzieć, dość trudne do uwierzenia, zważywszy właśnie ową funkcję i fakt, że dokumenty precyzujące te fakty przygotowywał papież Ratzinger osobiście. Także to już jest trochę inna kwestia. Według jednak tych teorii najbardziej ekstrawaganckich, powiedzmy sobie, to pomiędzy właśnie rzeczywistym odejściem papieża Franciszka a datą jego istotnego odejścia i ogłoszeniem tego faktu, odbyć się miało sekretny wybór. No, trudno nazwać to konklawe, bo kardynałowie nie byli nigdzie zamknięci, nie było całego ceremoniału. Niemniej jednak przy udziale głównie dostojników kościelnych nominowanych przez José Maria Bergoglio, wybrany następcą został kardynał Pietro Parolin, pełniący funkcję odpowiednią ministrowi spraw wewnętrznych i spraw zagranicznych, bądź premierowi rządu watykańskiego, który, no cóż, można powiedzieć, raczej będzie kontynuował linię swego poprzednika. Oczywiście tu są kwestie dotyczące do tego, czy owi nominowani przez Franciszka prelaci, kardynałowie rzeczywiście mają prawo do uczestniczenia w konklawe. Inni jeszcze podkreślają jeden dość istotny fakt, a mianowicie imię właśnie kardynała Parolina, a mianowicie Pietro, dlatego że według przepowiedni świętego Malachiasza ostatnim papieżem ma być Petrus Romanus, czyli Piotr Rzymianin. A jak wiemy, według tej przepowiedni właśnie koniec Kościoła ma nastąpić za czasów Piotra Rzymianina. Więc możecie to interpretować jak chcecie, ja podaję to raczej jako ciekawostkę i przyznam się szczerze, że dla mnie też jest zastanawiająca kwestia właśnie owego święta życia i ogłoszenia śmierci no, na stolicy Piotrowej. Także, no cóż, może to być zbieg okoliczności. Niektórzy podkreślają, że ostatnie spotkanie, w którym uczestniczył Franciszek, to spotkanie z wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych J.D. Vance'em, który razem z rodziną spędzał Wielkanoc w Rzymie na zaproszenie premier Giorgii Meloni. I to jest kwestia, powiedzmy sobie, zastanawiająca także, choć oczywiście może być to po prostu zbieg okoliczności. A co będzie dalej? No cóż, zobaczymy. I tutaj chciałam przypomnieć słowa takiego mojego znajomego, który podkreślał, że od najdawniejszych czasów właśnie okres wiosenny, okres w pobliżu równonocy wiosennej, to okres, w którym dochodziło do konfliktów, do dużych zmian, w którym siły, które pragnęły objąć panowanie nad ludzkością, starały się wprowadzać w życie swoje projekty. Najlepszy czas na wielkie zmiany i na przejmowanie władzy. Jak będzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że najgorsze scenariusze to po prostu zwykłe teorie spiskowe i że nic złego się nie stanie. I wreszcie temat, o którym ciągle zapominam powiedzieć, a jest bardzo istotny. A mianowicie chodzi tutaj o coś, co powinniśmy zrozumieć, a z czego powinniśmy zdawać sobie dobrze sprawę. Notabene chciałam Wam powiedzieć, że w tej chwili zapadł taki historyczny wyrok w Stanach Zjednoczonych, a mianowicie próba monopolizacji rynku reklamowego, której no, dopuszcza się pewna duża firma komputerowa, która zapewnia na przykład przeglądarkę i korzystanie z dużych portali udostępniania materiałów, jest nielegalne, gdyż wiąże się to po prostu z monopolem, a prawa antitrust istnieją właściwie we wszystkich krajach. Jakie będą tego skutki? No cóż, zobaczymy. Zdaniem niektórych jest to owe cła, które są wprowadzone w Stanach Zjednoczonych i jak wykazały badania, to cła Trumpa są, powiedzmy, zjawiskiem wtórnym, bo o wiele bardziej, jakby to powiedzieć, restrykcyjne i protekcjonistyczne były normy stosowane między innymi przez Eurokołchoz.
Jest także trochę innej natury. I tutaj warto, żebyśmy zrozumieli jedną podstawową różnicę między tradycyjnym kapitalizmem a tym, co jest nazywane kapitalizmem interesariuszy. Jest to pomysł pana Schaba i tutaj warto nad tym się zastanowić. Otóż w zwykłym kapitalizmie, gdzie istnieje konkurencja na rynku, wytwórcy, firmy starają się maksymalnie obniżyć koszty swojej pracy po to, aby móc obniżyć cenę i być konkurencyjnym na rynku. W międzyczasie kapitalizm interesariuszy, czyli korporacjonizm, działa na innej zasadzie. Również stara się maksymalnie obniżyć koszty i czyni to w jaki sposób? Nie wprowadzając jakieś nowe innowacje, nie. Natomiast przenosząc tak zwaną siedzibę fiskalną do tak zwanych rajów podatkowych, następnie budując centra produkcyjne tam, gdzie kosztuje to najtaniej i ściągając siłę roboczą z krajów, gdzie stawki pracownicze są najniższe i najniższe prawa pracownicze. Ludzie traktowani są po prostu jako tak zwane zasoby ludzkie i sprawia to, że można dyskutować na temat etyki właśnie takiej organizacji pracy, ale na tym nie koniec. To obniżenie kosztów pracy nie przekłada się na niższą cenę, ale przekłada się na coraz większe zyski tak zwanych interesariuszy. Natomiast nie zachodzi potrzeba obniżania cen, gdyż nie ma praktycznie konkurencji, gdyż dzięki przede wszystkim lobbingowi i ograniczeniom, które są wprowadzane przez rząd działający, jakby to powiedzieć, na prośbę lobbystów, wprowadza się ograniczenia i regulacje, które praktycznie niszczą wszystkich konkurentów. Także nie istnieje konieczność obniżania cen, aby zostać właściwie jedynym dostarczycielem czy przedmiotu, czy usługi. I ja to nazywam biedronkizacją, gdyż na przykład w Polsce możemy zauważyć, że pierwotnie było bardzo dużo różnych marketów, natomiast w tej chwili praktycznie w większości miast zamyka się mniejsze markety i powstają w to miejsce nowe biedronki. I tu zwracam uwagę, jaki jest tego praktyczny wpływ. Otóż w moich czasach studenckich Razem z koleżankami, ponieważ miałyśmy bardzo niewiele pieniędzy, wertowałyśmy dokładnie oferty marketów, żeby kupić produkty niezbędne za jak najniższą cenę. Po prostu w jednym markecie kupowało się mleko, w innym się kupowało kawę, w innym czekoladę. Po prostu tam, gdzie ceny były najniższe i gdzie nam się to opłacało. Przy biedronkizacji czegoś takiego nie mamy. Bo po prostu praktycznie są tylko markety jednej marki i nie możemy znaleźć różnic w cenach. I jeśli wiadomo, że jeśli jest konkurencja, to jeśli jeden market będzie szczególnie podnosił ceny, to możemy pójść do innego. W sytuacji, kiedy mamy tylko markety jednej marki, no po prostu nigdzie nie możemy pójść. Pozwala to na ograniczenie dostępności poszczególnych produktów, na zmniejszenie wyboru, no i na dowolną politykę cenową. Także warto się nad tym zastanowić i od dawna było wiadomo, że jest to zjawisko bardzo niekorzystne i dlatego istnieją właśnie prawa, które w Stanach nazywają się antitrust, natomiast w Europie są znane jako prawa antymonopolowe. Takie prawo ma również i Polska. Tylko tyle, że nikt tego nie stosuje. Niektórzy sugerują, że próby wprowadzenia ceł to także swego rodzaju walka z Big Techem, który, jak dobrze wiecie, stosuje praktycznie, też przeniósł swoje siedziby fiskalne nie w Stanach Zjednoczonych, ale rozlicza się z podatków na przykład w Irlandii, jak w przypadku owej firmy, która zmonopolizowała dostęp, portal, wszystkie wideo i filmy. Także w momencie, kiedy są wprowadzone cła tego typu, to w Stanach Zjednoczonych firmy te no nie mogą albo nie mogą korzystać z pewnej takiej specjalnej pozycji, którą zapewniała dawna regulamentacja, ujmijmy to tak, czyli chodzi o tą sekcję, o ile pamięć mnie nie myli, 320. Natomiast jednocześnie mogą być naliczane także cła na te usługi, które mimo iż amerykańskie, rozliczają się po prostu z podatków, na przykład w Irlandii.
Oczywiście jest to jedna z wersji, czy prawdziwa, zobaczymy. Natomiast warto zastanowić się nad tym właśnie i w którymś momencie powiedzieć nie, gdyż przy kapitalizmie interesariuszy, czyli korporacjonizmie, widzimy jeszcze jedno bardzo nieciekawe zjawisko, a mianowicie kumulację kapitału w rękach coraz mniejszej grupy. I szczególnie, że korporacje są stworzone w ten sposób, że właściwie teoretycznie są to różne, te trzy najsłynniejsze, prawda? Natomiast w rzeczywistości jest to jeden organizm i ciągle ci sami ludzie. Także warto się nad tym zastanowić i warto pamiętać, że dla jakiejkolwiek gospodarki, dla jakiejkolwiek społeczności kumulacja środków w rękach niewielkiej ilości po prostu jest szkodliwa, gdyż hamuje wszelki postęp i hamuje rozwój gospodarki jako takiej, ponieważ jeśli ktoś po prostu dysponuje ogromnymi środkami, nie jest zainteresowany obrotem kapitałem i po prostu nie ma takiego czynnika pobudzającego gospodarkę. I tutaj właśnie warto odnieść się do Biblii, do jubileuszy, kiedy to raz na 50 lat pozostawiano ziemię leżącą odłogiem, aby odpoczęła, ponieważ już było wiadomo, że intensywna uprawa jest szkodliwa na dłuższą metę, stąd właśnie płodozmian i ten rok odpoczynku, a z drugiej strony właśnie w roku jubileuszowym umarzano wszystkie długi, dlatego że uznano, że to po prostu jeśli ktoś przez 50 lat długów nie spłacił, to dlatego, że nie mógł spłacić i był to taki praktycznie restart gospodarki. Także jeśli macie dzisiaj trochę czasu, zastanówcie się nad tym i postarajcie się wyciągnąć wnioski. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mieliście piękne święta, bo pogoda dopisała. Życzę Wam pięknej wiosny, pięknego lata i naprawdę.